Wracamy do pana, który spożył piwo z jakimś tam środkiem usypiającym i spróbujemy wejść do kotłowni.
I've got to wait a little until...
Nie, bo jeszcze Samuel uważa, że jest za wcześnie, boi się ryzykować. O, ale teraz nie, teraz też jeszcze nie wejdzie.
I've got to wait a little. I've got to wait.
Dobra, jeszcze przejdziemy w kierunku głównego wejścia. Znów wrócimy. Idź dookoła budynku. Może teraz. O! Tak jest. Samuel spróbuje wejść. Zobaczymy, czy się uda.
I mustn't make much noise. I could wake him up.
I temu panu już troszkę brzuszek urósł od piwa.
The sedative in the beer did the trick. He's sleeping like a rock.
Śpi jak zabity. Dobra, nie będziemy go niepokoić. Może przeszukajmy węgiel, bo jest taka kupa węgla, że na pewno w środku coś jest, więc kliknijmy może prawym przyciskiem teraz.
A large heap of coal. The building consumes a lot of heat. There's something buried between the coal fragments.
Pomiędzy bryłami węgla coś wystaje. Otóż to korpus lalki. Do czego nam do diabła korpus lalki? Ale o tym się przekonamy dopiero za parę chwil.
An intense heat is coming out of it.
Na razie
This place is very hot.
Samuel wykazał się niezłym instynktem, zabierając ten korpus i przewidując, że do czegoś mu się przyda. No bo rzeczywiście tak będzie. Już uprzedzam troszkę fakty, ale wiadomo, jak zbieramy jakiś przedmiot, to więcej niż pewne, że on się do czegoś przyda. Tu harmonogram jest.
Work schedule of that sooty bully. He's off duty for a while now. I wonder what door it opens.
Mały kluczyk zabieramy.
I'll take it. It's certainly going to be useful.
No, klucze to oczywiście trzeba zabierać. Jeszcze coś do przeczytania jest.
Lots of old leaflets, posters, and newspaper pages.
Mnóstwo starych ulotek, plakatów i wyciętych stron z gazet oraz... To nie, to już przeczytaliśmy, ale 1918 rok. Zapamiętajmy to, tę datę, bo to jest hasło, pewne hasło, które trzeba zapamiętać koniecznie. Do czego się przyda? A no to zaraz zobaczymy. Tu jest tablica rozdzielcza, do której wkładamy ten kluczyk, który z tablicy ogłoszeń zabraliśmy. I teraz wstukujemy hasło, o którym mówiłem, 1918 i zatwierdzamy tym przyciskiem. Jest zielone światełko, to jest to.
That's it.
Wchodzimy do środka, zobaczymy, co kryje wnętrze tego pomieszczenia.
That was close. He almost noticed me. I have to lure him out of that hall somehow. There is no other way to reach James's cell.
Otóż to tylko jak go wybawić? Wywabić, nie wybawić.
There's an intercom system installed in the building.
Nie bawimy się tutaj w Boga ani Mesjasza.
I don't know what message to broadcast.
Dobra, jest interkom, widzimy interkom, więc będziemy mogli wezwać lekarza za pomocą interkomu, ale nie wiemy, jak się nazywa. A przecież nie powiemy, proszę do holu lekarzu dyżurujący, bo to by było podejrzane. Idziemy więc do holu i pogadamy z pielęgniarką. Znów weźmiemy ją sposobem.
May I speak with you?
Sure.
Something just occurred to me. Can you possibly lend me the main duty schedule of all the employees?
Do not think anyone will mind if you have a look at it. Although I have no idea how it's going to help you.
Who knows? Maybe something will reveal itself.
All right, here it is.
Thank you. I'll return it when I've read it.
That won't be necessary. It is already the end of the week. I must issue a new one anyway.
That's all. Thanks.
No i będziemy mogli zawołać lekarza po imieniu. Do interkomu oczywiście. Włazimy więc do kotłowni, do tylnej części kotłowni i na interkomie używamy harmonogramu.
Dr. Smith, please come to the lobby.
Okazuje się, że ten doktor nosi bardzo typowe nazwisko Smith.
What possibly want from me this late? Damn, I guess I must go.
Pozbyliśmy się go na moment, więc trzeba szybko załatwić nasze problemy. Tu jest kosz na śmieci, może coś będzie w środku.
It's empty.
Ach, to pech, bo kosze często nie bywają puste w grach.
Who is there?
O czym się przekonamy za chwilę, ale tu was zostawiam sam na sam z dialogiem.
Who is there?
I have to say something before he gives me away. I am Samuel.
I am Ralph.
We can't speak for too long, okay, Ralph?
I do know one Samuel, but not quite, though. Why can't we Talk, Samuel.
Well, we can, but we have to speak quietly, or better yet, whisper.
All right. Speak quietly, Samuel.
I need to know something. Will you help me?
The nurse says I'm good, but now I'm very sad. I will help you when I'm not sad, okay?
And why are you sad?
Well, because of Bubby.
Who is Bubby? Did he do something to you?
No! Mr. Bubby is very kind. He is my friend. But now he's gone, and I don't know where. Perhaps I made him angry somehow.
And what does he look like, this Mr. Bubby? Maybe I can help you find him.
He's no animal. He's very clever and talks to me often.
And what does he look like?
He's not tall like us. He's short, but very handsome.
Oh, okay. If I find him for you, will you help me?
Yes, yes. I hope he didn't get lost. You'll be searching hard, won't you, Samuel?
Don't be afraid. I'll find him. It's probably a toy. Where could he have lost it?
Zabawka by była przystojna. No, jeden kosz na śmieci pusty, ale żeby drugi był pusty, to jest już niemożliwe.
Just garbage. Let's see.
Otóż to, coś tutaj leży, prawy przycisk myszy to uwydatnił.
There's something in it.
I co to takiego jest?
The head of a doll.
Głowa lalki, a mieliśmy już korpus lalki, więc korpus lalki plus głowa lalki daje lalkę. Ale ten korpus należy jakoś z głową połączyć. Szpilką. Szpilka jest... O nie, nie szpilką.
Its tip is as sharp as a needle.
Czyżbym jeszcze coś przegapił? Zapewne nitkę. Dobra, to jeszcze poszukajmy. Może tu gdzieś będzie nitka. Przełącznik tutaj jest. Jest ogrodzenie i fontanna.
The fencing is very strong. I can't do anything with it with bare hands.
Brakuje nam nitki.
No water is running into it.
Będziemy musieli wrócić się po nitkę, jeśli ona jest tam, gdzie przypuszczam, że jest.
Trays and dirty mugs. Nothing that would interest me.
A przypuszczam, że jest w kotłowni. No nic, wrócimy do kotłowni, o ile to możliwe. Jest to możliwe. I poszukamy nitki. Gdzie jesteś, nitko?
An old oil lamp. Nothing useful.
Hum, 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 hum. Wentylator może gdzieś tutaj. No, małe kłopoty. Dopadły nas małe kłopoty. Tu jest szafka.
It's not locked, but I can't open it while he's leaning on it. Don't want to wake him up.
Tutaj nitki z pewnością nie ma.
He's sleeping.
Tego pana przeszukać też nie możemy.
Hopefully, he won't wake up now.
Czyli nitki tu nie ma. A, można wywnioskować. Prosty wniosek. Nie lubię, jak mi tak giną przedmioty. Jeszcze raz sprawdzimy tutaj wszystko.
The main switchboard. I had better not touch it.
Lepiej jej nie ruszać. Tablica ogłoszeń jeszcze raz. Nie, nitki tu nie ma. O, właśnie, no niepotrzebnie wychodziłem. Nitkę trzeba było wyciągnąć z lalki. I nitkę z igłą łączymy.
The pin served almost as well as a needle would. Ralph's Bubby is complete now.
I właśnie, i lalka Ralfa jest już cała, więc troszkę czasu zmitrężyłem zupełnie na darmo, zupełnie niepotrzebnie. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Takie zawieszki się czasami zdarzają. Trzeba by znać grę na pamięć, żeby wszystko wiedzieć co i jak zawsze. Skoro mamy już lalkę, to damy ją Ralfowi.
Ralph, Mr. Bubby is fine again. Here he is.
Oh, that's very good. I'm glad he's here with me again. Mr. Bubby says he is glad too. Thank you, Samuel. You have been very kind to us. I must speak with Mr. Bubby now. I haven't seen him for so long.
Hold on, Ralph. You promised to help me if I can find Mr. Bubby for you.
But now I want to be alone with Mr. Bubby for a while.
Trzeba go przycisnąć, powiem wam.
All right, listen up, Ralph. Do you know who helped Mr. Bubby?
No, I don't.
I did.
You're a doctor too, Samuel?
No. And if I healed him, I can hurt him too. Do you understand?
To się nazywa gra na emocjach.
No, you can't do that!
Don't make me, Ralph.
Sure, I will help you. Just leave Mr. Bubby alone.
Okay. Ralph, do you know someone called James?
James is my friend too. He and Mr. Bubby.
I need to know which room he lives in.
He lives next to me, right next door. But James isn't home now.
I know. Have you noticed where they put the key to his door? Is it somewhere nearby? Perhaps in some cabinet?
No, it's not. Dr. Smith, who guards us, has got all the keys.
A to pech.
Do you know that for sure?
Yes. When we go to the corridor, he opens the door for all of us. But I don't think he's going to lend the key to you. He's very hard.
Oh, never mind. Drat! Smith is returning. We had better not speak any longer. Maybe later.
Maybe later. Okay, Samuel.
So, the doctor has the keys. How do I get them?
Trzeba będzie jakąś akcję przeprowadzić. A oto ta akcja. Wciskamy przełącznik i gasimy światło. Nie, zapaliliśmy, a mamy zgasić. Dobra, czyli tak. Klikamy prawym przyciskiem, nie, lewym przyciskiem na kabel i wyrywamy kabel. Teraz tak, na oknie kładziemy pozytywkę. Nie.
The fencing is very strong. I can't do anything with it with bare hands.
Trzeba najpierw przeciąć ogrodzenie. Jak się okazuje. Gdzie jest nasz nóż? O, nie zrobimy tego w ten sposób. Chwytamy kabel i umieszczamy go na ogrodzeniu.
I've got an idea. I just need to flip the switch.
Tak, i teraz kładziemy pozytywkę. Nie musimy tego
No one will notice. I've got to attract attention somehow.
ogrodzenia przecinać wcale. Pozytywka cichutko gra. No i teraz będzie cała akcja. Patrzcie na to.
I must hide.
Hey, what is going on over there?
<laughs> He fell. He fell. Did you see it, Mr.
No prawie zabiłeś chłopa, Samuel.
Bubby? He.
No, twoje metody są co najmniej... No nie wiem.
I hope I haven't hurt him.
Nieetyczne.
I think he's going to be all right.
No zobaczymy, zobaczymy. Trzeba mu zabrać ten klucz i otworzyć drzwi do celi Jamesa.
The keys to all the cells.
Sprawdzić, co tam u Jamesa słychać. Ja bym przy okazji Ralfa wypuścił, gdyby miał ochotę wyjść, ale nie ma na to czasu.